Pierwszy raz widziałem Elbląg, jak z transportem przyjechaliśmy na stację, to było w nocy, bo byliśmy wywiezieni na roboty przymusowe, pół naszej wsi. Przyjechaliśmy w nocy i słyszałem tylko, jak pociąg stanął na stacji, warkot samolotów, które, no, nie wiem, chyba patrolowały to miasto z góry, czy powiedzmy jakieś ćwiczenia nocne miały. I w tym wagonie, w tych wagonach przesiedzieliśmy na dworcu. W każdą niedzielę, pierwszą niedzielę po pierwszym każdego miesiąca w kościele Świętego Mikołaja były takie ciche msze dla obcokrajowców, szczególnie dla Polaków.
Czy dzisiejsze to spotkanie takie trochę słodko-gorzkie? Opowie pan o czasach świetności tego miasta, o przemyśle, o inwestycjach, o ludziach, którzy pracowali, żyli, byli szczęśliwi, a w zestawieniu z tym, co się dzisiaj... No dzisiaj jest troszkę mniej tego przemysłu, tak powiem eufemicznie.
Ja myślę, że bardziej słodkie jak gorzkie, bo no, jeśli spojrzymy na salę i na mnie, no to opowiadał będę o czasach młodości, o czasach dzieciństwa. No to w młodości i w dzieciństwie to byle co smakuje jak małmazja, jak czekolada. A tam było byle co. No sorry, jeśli pensja pracownika wykształconego, inżyniera nawet, wystarczało, żeby kupić pół płaszcza. One są słodkie, bo to są wspomnienia. Oczywiście, że tych przedsiębiorstw było dużo, ale to znowuż nic w porównaniu z tym, co było przed wojną, w czasach niemieckich. To było Elbląg, był przemysłowym miastem, co nie oznacza, że mamy to wychwalać. Myślę, że gdyby tu było więcej małych, średnich przedsiębiorstw, dynamicznych, rozwijających się, innowacyjnych, może związanych z portem, z laminatami, z budową łodzi, jakichś stoczni, to na pewno zdynamizuje Elbląg.
Dokonał się tu proces całkowitej integracji nielicznej miejscowej ludności z napływającymi ze wszystkich stron Polski osadnikami. Powstało społeczeństwo ludzi wykształconych, kierujących licznymi zakładami przemysłowymi, produkujących skomplikowane zespoły energetyczne, modne ubiory czy nowoczesne meble. Wyrosło pokolenie, które tutaj zdobyło wiedzę, zawód i które tutaj, na tej ziemi, się urodziło i wychowało.
Dlaczego jest tyle osób, dlaczego te osoby przyszły? Czego one oczekują tak naprawdę po dzisiejszym spotkaniu Elbląga na dużym ekranie?
Myślę, że te osoby ponownie odkrywają Elbląg, jego bogatą historię, a najbardziej mnie osobiście cieszy to, że powraca powojenny Elbląg. Po latach zaniedbania, po latach spychania w niebyt, zawstydzenia i wypierania, powojenny Elbląg wraca do tożsamości Elblążan i Elblążanie zaczynają być ponownie dumni, ponieważ to jest prawdziwie polska historia, nasza, z którą się powinniśmy utożsamiać i ona jest piękna, ponieważ bogata w masę wzniosłych momentów, z których możemy być dzisiejsi Elblążanie dumni.
Zakład metalurgiczny spółki Alstom Power w Elblągu kontynuuje bogate tradycje odlewnictwa. Już w 1946 roku w zrujnowanym jeszcze Elblągu uruchomiono pierwszą odlewnię żeliwa. Rok później rozpoczęto odlewy z różnych stopów miedzi, a w roku następnym odlewy staliwne. 30 lat temu oddano do użytku nową odlewnię Zamechu. Dziś odlewnia ta należy do światowego koncernu energetycznego Alstom. Zakład metalurgiczny Alstom Power ma zatem ponad 50-letnie tradycje. Ale czy ma przed sobą przyszłość?
O czym traktowało to dzisiejsze szkolenie?
Dzisiejsze szkolenie było na temat Instagrama, tego jak tworzyć skuteczne treści, jak publikować, żeby przychodzili do nas nowi obserwujący. Próbowaliśmy też stworzyć tytuły do rolek dla danych branż. No i też były elementy sztucznej inteligencji, także myślę, że takie bardzo konkretne informacje i wiedza dotycząca Instagrama.
Od 10 lat prowadzę swój własny Instagram, prywatny. Od 3 lat w związku z pracą prowadzę Instagram Akademii Medycznych i Społecznych Nauk Stosowanych na ulicy Lotniczej w Elblągu, więc chciałabym rozwijać się w tym kierunku, ulepszyć swoje działania i mam nadzieję, że właśnie to spotkanie da mi taki zastrzyk nowej wiedzy.
Na jaką właśnie wiedzę Pani liczy najbardziej?
Jak dotrzeć do większej grupy, jak lepiej zrobić tak, żeby to wszystko wyglądało wizualnie, ciekawie, interesująco, jak angażować społeczność, na to właśnie liczę.
Do czego głównie używa Pani Instagrama?
Do z mojej sprzedaży troszeczkę mnie pokazania. Zajmuję się gotowaniem, <laughs> więc chciałam ruszyć troszeczkę bardziej i przyszłam właśnie zobaczyć, co ciekawego mogę się nauczyć, czego właśnie jeszcze nie umiem.
A z czym jest największy problem na tym Instagramie dla Pani?
Na pewno z pokazywaniem siebie, <laughs> czyli nagrywaniem i rzeczywiście, żeby to miało ręce i nogi.
Dzisiaj Instagram to tak naprawdę jest nasza taka firmowa wizytówka. My dzięki Instagramowi możemy promować swoje biznesy, zapraszać nowe osoby, nowych klientów i tak naprawdę pokazywać, że jaką mamy wartość w naszym biznesie i co tak naprawdę możemy zaoferować dzięki naszym usługom.
A tak jak Pani mogła zauważyć, co największą jest jakoś trudnością dla użytkowników Instagrama?
Myślę, że chyba taka największa trudność to jest występowanie przed kamerą właśnie, <laughs> czyli w momencie, kiedy mamy opublikować coś na stories, czy opowiedzieć coś i pokazać siebie, bardzo często właśnie mamy jakieś obawy dotyczące opinii innych osób, no i ciężko jest nam się wypowiedzieć, bo nie mamy takiego obycia, ale im więcej trenujemy, tym jest lepiej, także trening czyni mistrza.
Panie dyrektorze, dzisiaj szkolenie z Instagrama, nowe medium, na którym my jesteśmy jako Światowid, ale też nowe medium, o którym dzisiaj tutaj będziemy mówić na tych warsztatach. To znak, że Światowid otwiera się na takie nowe właśnie środki przekazu do pozyskania nowych odbiorców.
Myślę, że Światowid jest zawsze otwarty na nowinki, ale chyba też ważne, żebyśmy znajdowali nowe platformy przekazu informacji i tak jak kiedyś dominował Facebook, kiedyś było tylko radio, telewizja, gazeta, a to dzisiaj nowe platformy powodują, że poszczególne grupy upodobały sobie odwiedzanie, sprawdzanie i musimy tam być po to, żeby z naszą ofertą dotrzeć do tych grup.
7 marca odbędzie się druga część szkolenia. O czym ona będzie?
Druga część szkolenia będzie dotyczyła tego, jak nagrywać rolki. Będzie to bardzo warsztatowa część. Pokażę, jakie ustawienia w aparacie warto mieć, żeby te rolki były jak najlepsze, jak najlepszej jakości, no i żeby dać ten wartościowy content właśnie naszym odbiorcom.
Zapraszamy na podróż w czasie. Chcemy Wam bowiem opowiedzieć o wielu niezwykłych wydarzeniach, które w zeszłym roku miały miejsce w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu. A że działo się sporo, to postaramy się, aby było ciekawie, ekscytująco, ale nie za długo.
Nowy 2024 rok w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu rozpoczęliśmy od międzynarodowych warsztatów z 30-osobową grupą gości z Litwy z Centrum Kultury Jonawa. Litwini chcieli poznać naszą ofertę, techniki pozyskiwania funduszy z Unii Europejskiej oraz nowoczesne narzędzia promocji. Staraliśmy się podzielić doświadczeniami i zainspirować. Wychodzimy z założenia, że współpraca międzynarodowa to inwestycja w przyszłość. Rok 2024 to aż 11 seansów z cyklu Elbląg na dużym ekranie w kinie Światowid, które obejrzane zostały przez 2,5 tysiąca widzów. Styczniowe spotkanie dotyczyło architektury dawnego Elbląga, a gościem specjalnym była profesor Maria Lubocka-Hoffman, historyk sztuki, konserwator zabytków, autorka koncepcji odbudowy elbląskiego Starego Miasta. W styczniu i w lutym z dziećmi, młodzieżą i piekarczykiem rozpoczęliśmy ferie zimowe pełne kreatywnych, plastycznych i twórczych wyzwań. Było radośnie i bardzo głośno.
Po feryjnym szaleństwie zadbaliśmy o ducha i zaprosiliśmy naszych odbiorców na koncert Wiolonczela i Rytmy, aby potem już w pełni skoncentrowani zaprosić Was, drodzy dziennikarze, na podsumowanie roku 2023. Nie zabrakło pączków, statystyk i snucia planów, które udało się zrealizować. Swoją drogą sami widzicie, że te pączki stały się już naszą słodką tradycją. Skoro zrobiło się już tak bardzo słodko, to wykorzystamy ten moment i pochwalimy się. W roku 2024 zorganizowaliśmy 30 wernisaży i wystaw, na których gościliśmy ponad 58 tysięcy odbiorców. Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu nie tylko organizuje wystawy, ale także angażuje się w przygotowywanie ciekawych warsztatów i szkoleń, nawet takich, które nie zawsze odbywają się w instytucjach kultury. Przykładem tego niech będą warsztaty Design Perspectives, czyli wyjątkowe spotkanie, podczas którego dekoratorka i stylistka wnętrz podzieliła się swoją wiedzą o trendach w designie. W lutym kontynuowaliśmy także cykl Kulturne, czyli kreatywnie dla regionu. W całym roku 2024 dotarliśmy z naszą ofertą edukacyjną do ponad 100 osób w 5 miejscowościach: Suchaczu, Łęczu, Gronowie Elbląskim, Gotkowie oraz Podągach.
W marzec weszliśmy tanecznym krokiem. W Światowidzie gościliśmy tancerzy z całej Polski podczas turnieju tańca Bażant oraz ogólnopolskiego turnieju tańca sportowego Jantar. Przed licznie zgromadzoną publicznością tancerze zaprezentowali swoje umiejętności. Turnieje te były nie tylko rywalizacją o najważniejsze laury, ale również wyjątkową okazją do spotkania i wymiany doświadczeń między tancerzami.
Choćbym nawet się zbudził na dnie, przystajemy czasami na chwilę.
Inną wyjątkową okazją do wymiany doświadczeń między artystami była 26. edycja Ogólnopolskiego Festiwalu Sztuki Słowa Czy to jest kochanie? Od ponad już 2 dekad jest to nasze szlagierowe wydarzenie, w którym uczestnicy prezentują wartościowy repertuar w dwóch kategoriach – recytacji i piosenki poetyckiej. Artyzmu, kultury i sztuki nie brakowało także podczas wielkanocnego jarmarku Pogrzeb Żuru i Śledzia, który przyciągnął ponad 2300 odwiedzających. Trzymając rękę na pulsie, nie zapomnieliśmy o nowinkach technologicznych, dlatego zorganizowaliśmy szkolenie dotyczące sztucznej inteligencji. AI w działaniu, taki był tytuł szkolenia. Od razu dodamy, że film ten nie jest jego efektem.
5 kwietnia w kinie Światowid odbyła się długo wyczekiwana premiera filmu Czerwone Maki, która przyciągnęła tłumy widzów. Regionalna Pracownia Digitalizacji opracowała i udostępniła dokumentację zboru mennonickiego w Jeziorze w gminie Markusy. Dział ten odgrywa kluczową rolę w zachowaniu dziedzictwa kulturowego, umożliwiając szerokiemu gronu odbiorców dostęp do cennych, historycznych zbiorów. Digitalizacja pozwala na ochronę zasobów przed zniszczeniem, jednocześnie stanowiąc cenne źródło dla naukowców i badaczy.
Maj to był istny raj dla miłośników kina. Przez 2 dni w kinie Światowid odbywały się konferencje, warsztaty i oczywiście seanse filmowe w ramach wydarzenia Wróćmy do regionów. W maju sporo działo się nie tylko na salach kinowych, ale także na sali widowiskowo-sportowej. Odbyły się wtedy ogólnopolskie konfrontacje taneczne, które zgromadziły pasjonatów tańca różnych stylów, od hip-hopu po taniec klasyczny. W maju świętowaliśmy także 20-lecie Polski w Unii Europejskiej, organizując piknik z koncertami na placu Kazimierza Jagiellończyka. Strzałem w dziesiątkę okazał się 10. przegląd zespołów seniorskich Co nam w duszy gra. Rekordowa liczba 24 zespołów zaprezentowała swoje wokalne i aktorskie talenty.
W czerwcu razem z uczniami elbląskich szkół zagraliśmy w grę miejską, z dala od klawiatury, a bliżej kultury. Elbląg zamieniliśmy w ogromną planszę, a zadaniem uczestników było odkrywanie najważniejszych instytucji kultury. Miesiąc ten sprzyja organizacji uroczystych akademii podsumowujących rok szkolny, dlatego też po raz kolejny zorganizowaliśmy wernisaż wystawy końcoworocznej absolwentów Liceum Sztuk Plastycznych w Gronowie Górnym, którzy zaprezentowali swoje artystyczne talenty.
Lipiec i sierpień to czas wakacyjnego szaleństwa, warsztaty, półkolonie i mnóstwo atrakcji dla dzieci i młodzieży. Zostając w tematyce wakacyjnych szaleństw, nie mogliśmy pominąć premiery filmu Gru i Minionki pod przykrywką. Na najmłodszych widzów czekało sporo atrakcji. Jak przystało na Wojewódzką Instytucję Kultury, nie zaniedbywaliśmy także naszej aktywności w subregionie elbląskim, ale i na terenie całego województwa warmińsko-mazurskiego. Latem 2024 roku z naszą misją szerzenia kultury dotarliśmy do Węgorzewa, czyli do Muzeum Kultury Ludowej, a także do Tolkmicka, organizując koncert zespołu kameralnego Pro Musica Antica w kościele Świętego Jakuba Apostoła. Lato sprzyjało także organizacji imprez plenerowych. W Hucie Żuławskiej przygotowaliśmy wyjątkowo klimatyczny seans kina plenerowego. Wydarzenie cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. Wszystko wskazuje na to, że wrócimy tam w tym roku.
We wrześniu kontynuowaliśmy nasze wyjazdowe działania. Tym razem odwiedziliśmy Braniewo. W tamtejszym Muzeum Ziemi Braniewskiej przygotowaliśmy kolejne wydarzenie w ramach regionaliów. Są to spotkania w różnych miastach województwa, w trakcie których odbywa się digitalizacja 3D rodzinnych pamiątek oraz warsztaty regionalnych tradycji. Byliśmy także w Łęczu. W tej urokliwej wiosce odbyło się święto wiatru i podcieni. Wydarzenie to łączy lokalne tradycje z twórczością artystyczną, wszystko w akompaniamencie puszczania kolorowych latawców. W roku 2024 pogoda nie dopisywała, ale nie mamy wątpliwości, że impreza ta stanie się nową, świecką tradycją.
Październik obfitował w taneczne emocje. Gościliśmy tancerzy tańców ludowych na ogólnopolskim turnieju tańców polskich Obursztynowe Korale, a także najlepszych z najlepszych tancerzy tańców towarzyskich na 24. Międzynarodowym Turnieju Tańca Baltic Cup oraz na Mistrzostwach Europy Młodzieży w 10 tańcach. Zawody te przyciągnęły na taneczny parkiet zawodników z całego świata, a na trybuny miłośników tańca na najwyższym poziomie. Światowid od lat słynie z realizacji wartościowych projektów unijnych. W październiku 2024 roku rozpoczęliśmy realizację międzynarodowego projektu The Effect, którego celem jest trwałe wzmocnienie organizacji społecznych i ich zdolności do współpracy z lokalną administracją.
Listopad upłynął pod znakiem Krajowego Planu Odbudowy. To wtedy w Światowidzie działo się najwięcej, choć trzeba pamiętać, że pierwsze kroki przy realizacji projektów rozpoczęliśmy już we wrześniu. W związku z faktem, że okazaliśmy się jedyną w województwie instytucją, która pozyskała środki na realizację aż 4 projektów, mieliśmy ręce pełne roboty. Nasze granty dotyczyły projektów Echo Regionu, Kreatywnie od wieków. Tu skupiliśmy się na działaniach edukacyjno-kulturalnych w regionie. Inspirowaliśmy dzieci ze szkół w Zielonce Pasłęckiej, w Małdytach, w Tolkmicku oraz w Słobitach. Finałem projektu był Festiwal Kreatywności, na który zaprosiliśmy uczniów do Światowida. Połączeni sztuką kreatywnie od wieków. Projekt cieszył się ogromnym powodzeniem wśród osób dorosłych. Odbyły się plenery malarskie w Ostródzie, Fromborku i Olsztynku, warsztaty fotograficzne zakończone wystawą oraz zajęcia teatralne sfinalizowane wystawieniem spektaklu. W ramach wyżej wymienionych projektów nie zabrakło także artystycznych konkursów. Sztuka drugiego życia. Dzięki temu projektowi w Światowidzie odbyły się ciekawe konferencje, debaty, warsztaty dotyczące ekologizacji kultury oraz szereg działań edukacyjnych i artystycznych, których motywem przewodnim były trendy i kierunki w sztuce. Kolejnym projektem był Światłocień. Obejmował on m.in. stworzenie multimedialnej wystawy. Wystawa, która pozwoliła spojrzeć na średniowiecze z innej, nietypowej perspektywy. Ale my chwilowo wyciszymy się, niech przemówią obrazy.
Miesiąc listopad zapisał się także w naszej historii jako wyjątkowy czas spędzony z wyjątkowymi kobietami. Zorganizowaliśmy bowiem wydarzenie pod nazwą Artystyczne Inspiracje Kobiet. Jego elementami były m.in. spotkania z aktorką Katarzyną Żak, warsztaty dla pań, wernisaż wystawy portretów oraz debata z udziałem kreatywnych i twórczych kobiet. To był prawdziwy zastrzyk inspiracji.
Najbardziej magiczny czas w roku rozpoczęliśmy warmińsko-mazurskim jarmarkiem wyrobów artystycznych Sztukateria, który zgromadził blisko 80 wystawców i 2,5 tysiąca odwiedzających. Zorganizowaliśmy także targi Seniora Teraz My, które były pełne energii i radości. Seniorzy po raz siódmy pokazali, że wiek to tylko liczba. Na zakończenie roku mieliśmy także prawdziwą gratkę dla całych rodzin, które lubią spędzać czas w kinie. Nasz czwarty festiwal filmów familijnych zgromadził 600 widzów, którzy mieli okazję obejrzeć kultowe kino familijne z myszką Miki w roli głównej. Festiwal jak zawsze przepełniony był mocą atrakcji. Po raz kolejny udowodniliśmy, że świat dobrego kina jest w kinie Światowid. Finałem, a może lepiej byłoby powiedzieć tanecznym finałem roku 2024 były taneczne Mistrzostwa Województwa Warmińsko-Mazurskiego wraz z ogólnopolskim turniejem tańca sportowego i Pucharem Polski. Światowid znów stał się areną zmagań najlepszych w kraju par tanecznych.
Rok 2024 obfitował w przygotowanie 4 odcinków cyklu Światowid na szlaku. W najpiękniejszy z możliwych sposobów pokazywaliśmy uroki Węgorzewa, możliwości rzeki Elbląg, morskie tradycje Tolkmicka i piękno Fromborka. Cieszymy się, że odcinki doczekały się widowni online na poziomie ponad 50 tysięcy widzów. Nie odpuszczaliśmy również z publicystyką zawartą w programie Pasmo Kultury. W minionych 12 miesiącach wyemitowaliśmy 16 odcinków. Opublikowaliśmy je na kanale YouTube, Facebooku, Instagramie oraz Spotify. Przed światowidowym mikrofonem zasiedli ludzie kultury, sportu czy też polityki samorządowej. Łącznie wszystkie odcinki wygenerowały zasięg rzędu ponad 17 tysięcy odbiorców online. Jakby tego było mało, to dodamy jeszcze, że w 2024 roku przeprowadziliśmy 5 wielogodzinnych relacji live z absolutnie najważniejszych wydarzeń organizowanych przez Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu. Nasze streamingi w sumie zgromadziły przed laptopami, komórkami setki tysięcy widzów. Na koniec chciałoby się powiedzieć, ach, co to był za rok, ale do pełnego obrazu brakuje nam jeszcze kilku statystyk. Otóż W roku 2024 przygotowaliśmy dla naszych odbiorców ponad 200 wydarzeń. Z naszej oferty skorzystało prawie 150 tysięcy ludzi. Na Facebooku i Instagramie nasze wpisy dotarły do prawie 3,5 miliona internautów, a na YouTubie nasze filmy obejrzało ponad 67 tysięcy widzów. A więc teraz, co to był za rok?